Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer, witajcie w kolejnym odcinku z Wiedźmina trzeciego, oczywiście dodatek Krew i Wino. No i słuchajcie, pokonaliśmy w poprzednim odcinku Goliata, zaraz jak tutaj wjechaliśmy do Touissant, spójrzmy na mapę zresztą, gdzie jest zjazd. Okej, tu mamy filtry, dziękuję, dziękuję. A, no cóż, no nie wjechaliśmy tędy bezpośrednio, a tędy zjechaliśmy. No to powiedzmy, że kawałek przejechaliśmy się. Dobra, jedziemy zatem za Miltonem, gdzieś tam nad rzekę, czy gdzieś tam, gdzie było ciało.
Rusz się! Odważny ten Guillaume.
Palmerin dbał o jego wychowanie. To jego krewniak.
I co? Tyle? Taka ciekawostka. Teraz jak widzieliśmy Guillaume'a...
Swoją drogą ciągle nie mogę się przyzwyczaić do waszej rycerskiej mowy. I do tego, że raz mówicie kwieciście, a innym razem zwyczajnie.
Jesteśmy błędnymi rycerzami na żołdzie księżnej pani. Gdy występujemy w jej imieniu, zobowiązuje nas tradycja.
No, gdzie widzieliśmy Guillaume'a, no to wiecie, piękna twarz. Wyglądało na to, że on ma krótkie włosy, co nie? A w... Zresztą pokażę wam. Oj, nie, to chciałem wcisnąć.
Nie ma nikogo? Pewnie już zabrali ciało.
Dobra, spoko, zaraz sobie znajdziemy te ciało. Ale jeśli wejdziemy sobie w postacie, to bam, Guillaume ma długie włosy. <laughs> Tak mnie to zdziwiło. No ale proszę bardzo, mamy Miltona, mamy Palmerina i Annę Henriette, którą w sumie chyba już niedługo poznamy. Zaraz, mam nadzieję przynajmniej.
Rozejrzyjmy się, czy przypadkiem czegoś nie przeoczyli.
Ależ oczywiście. Okej, są ślady butów, dużo.
Podkute buty, wiele śladów. To była straż książęca. Chodź, zobaczymy, gdzie poszli.
No dobra.
Szli wzdłuż linii wody.
Może ciało leżało na brzegu.
Okej, tu jest coś. Kubek, ale nie chciałem kubka, chciałem to zbadać.
Wszystko, co niesie nurt, osadza się na tej płciźnie.
Halo?
Tak, strasznie tu cuchnie.
Trupojady.
Halo? Co to jest?
Ostrożnie.
Dobra. Ała, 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 proszę mnie nie bić. Co jest?
Dobra. Jeszcze raz. Okej, okej, okej. Wypadł. Wow, on wybucha. Tak myślałem, że coś z nimi jest nie tak. Ale jak oni wybuchają? Uuu. No tak, oni są cali pokryci kolcami. Wypijmy sobie. Ała. A jak ja to zrobiłem, że wypiłem dwie miksturki? Okej, dobra.
Zwabił je zapach krwi. Szukajmy dalej.
Wybite. W sumie nie wiem, po co to zbieram tak naprawdę, bo chyba nie mamy takiej potrzeby. No ale dobra. Przeszukajmy to miejsce. Tam już nic nie było. Tu są siaty rozcięte.
Krew. Gwardziści wyciągnęli te sieci z wody i pocięli je, żeby wyplątać poćwiartowane ciało.
No dobra, wstawaj, Geralt. Co?
Zanurkuję i sprawdzę, czy czegoś nie przeoczyli.
Dobra, dobra, Geralt, tu jeszcze coś jest.
Z ubrania zostały pokrwawione strzępy, ale spójrz na jakość sukna.
Droga tkanina. Ofiara była zamożna.
Zgadza się.
Okej.
Spójrz na wgłębienie. Gwardziści odpłynęli stąd łodzią i to niedawno. Pewnie transportowali wyplątane z sieci ciało.
Słuchajcie, jako że nadal eksperymentuję poziomy głośności, żeby ustawić dobrze, to w porównaniu do tamtego odcinka na pewno będzie głośniej, ale wybaczcie, jeśli będzie za głośno. Jeśli będą jakieś przestery i tak dalej, mam nadzieję, że mi to wybaczycie ze względu, że się już długo znamy. Dobra, zanurkujmy, a tu jeszcze nie możemy. No to Geralt, płyń dalej. No dobra, co my tu mamy? No, w sumie jeszcze nic. Tu jest jakaś skrzynia. A, nic ciekawego. Tu coś mamy, jakiś materiał. Len. Wiosło jakieś. Tam widziałem, że było coś koło nas. A złamane wiosło to nam niepotrzebne. Tylko chciałem na tą samą wysokość wejść. Chusta z monogramem DLC. <laughs> Ciekawe.
Jedwabna chustka z monogramem DLC.
A tu co mamy?
Pewnie należała do arystokraty.
Krewetkę?
Teraz warto dowiedzieć się, gdzie zabrali ciało.
Miedziany kubek. No to już wiemy. Gdzie zabrali ciało? Na drugą stronę gdzieś tam. Milton?
Okej, mamy cutscenkę.
Co teraz?
Ciało rzeczywiście spłynęło z nurtem rzeki i zatrzymało się w sieciach. Wiemy, że gwardziści załadowali je do łodzi i gdzieś zabrali. Musimy ustalić, gdzie trafiło ciało. Chciałbym je obejrzeć, zanim zacznie się rozkładać.
Bywalcy gospody na pewno przyglądali się strażnikom. Oni będą wiedzieli, dokąd popłynęła łódź. Zapytajmy ich.
O proszę, ktoś nas obserwuje.
Zdaje się, że mamy widownię.
Dziwisz się? Miejscowi będą opowiadać jeszcze swoim wnukom o dniu, w którym z sieci wybierano poćwiartowane zwłoki. Gawie ci pospólstwu.
Jeszcze jedno. Pod wodą znalazłem chustkę z monogramem DLC. Mówi ci to coś?
Psia krew to inicjały Delacroix. A więc to on jest kolejną ofiarą bestii.
Najprawdopodobniej. Dobrze go znałeś?
Dawno temu byliśmy przyjaciółmi, ale nasze drogi rozeszły się. To był człowiek pełen skrajności. Jeśli uznał kogoś za przyjaciela, stał za nim murem. A dla swoich wrogów nie miał żadnej litości.
Ta. Wielu miał wrogów?
O tak! Ale co to ma wspólnego z bestią? Wiesz, Geralt, poruszyłeś czułą strunę. Wspomnienia z dawnych czasów, do których wolałbym teraz nie wracać.
Dobrze, porozmawiamy o nim przy innej okazji. Teraz chodźmy do gospody.
Niebawem będę musiał cię opuścić i wrócić na dwór.
Przecież ledwie co wróciłeś do Touissant.
Rycerz księżnej pani nie zna wytchnienia. Myślałem, że nie zdążę do obowiązków, ale wróciłem w samą porę.
No tak, ale dużo nam to nie mówi. Może byś zagłębił się, co tam będziesz robił. Gdzie jedziesz? Może kogoś zabić? Może jakiś potwór czeka? Nie? Nic? Szkoda. Mógłby coś powiedzieć, ale ja nie lubię, jak oni tak wolno biegają.
Gdy już obejrzysz ciało, pamiętaj, żeby stawić się u Anarietty.
A Narietty?
U księżnej pani, zapomniałem się. Między sobą nazywamy ją po imieniu, ale nie przy Palmerinie, bo ten oburza się na poufałość.
Ktoś musi.
Zejdź mi z oczu.
A oto kuroliszek. Zaglądają tu kupcy, mytnicy, flisacy. Nigdzie w Toussaint nie zjesz lepszej zupy z raków.
Mówią, że jej miłość jakiegoś zabijaka z północy ściągnęła.
Dupy z raków? O, przepraszam, zupy z raków, tak?
Bestią się A co?
O, koteł! Miał.
Śmiałków niedostatek?
Co tam robisz?
Skąd? Ale żeby pokonać bestię, nie starczy odwaga i pewne ramię. To nieczysta siła.
O, zobaczcie, jakiś chłopiec sobie rzuca kamienie do wody.
Tu wiedźmina trzeba albo czarodzieja.
Kumie?
Nie wiem.
A ten zbój cystus czteropalcy.
Dobra, no to do karczmy. Kuroliszek.
Na honor! Czyżby kucharz szykował właśnie pasztet?
Nie inaczej, panie de Peyrac-Peyran. Długo was nie widzieliśmy.
Zapraszamy do stołu, waszego towarzysza również.
Zaraz, zaraz. A czemu nie czuję zapachu mojej ulubionej zupy z raków?
No, dzisiaj zupy nie będzie, bo raków nie ma. Pewnie nie słyszeliście jeszcze, ale znalazłem dziś przy sidłach trupa. No to ten. Wstałem bladym świtem, wyszłem przed chatę, patrzę, a tu niebo takie czerwone.
My właśnie w sprawie tego trupa. Bo widzicie, człowiek, którego zaprosiliście do stołu, zawezwany został z cudzoziemskich krain przez naszą księżną panią, żeby wytropić i zabić bestię.
Zaprosiliśmy do stołu dwóch ludzi, ale jako że panu de Peyrac-Peyran bliżej z usposobienia do zająca niż ogara, mniemam, że chodzi o drugiego gościa. Z kim mamy do czynienia?
No, możemy się przedstawić.
Nazywam się Geralt.
Zaprawdę skromny z was człowiek. Pewnie mało przestajecie z panem de Peyrac-Peyran.
Dajcie już spokój z tymi docinkami. Geralt jest mistrzem cechu wiedźmińskiego i ma do was pytania na temat ostatniej ofiary bestii.
To ja znalazłem trupa. A było to tak. Słońce dopiero wschodziło. Gdy obudziłem się i siadłem na wyrku. Patrzę, niebo takie czerwone.
Pytaj, Geralt, bo nas tu zima zastanie.
Wybacz, muszę dopytać.
Był ranek. Poszedłeś sprawdzić sidła na raki. I co było później?
Wyszedłem przed chałupę, patrzę,
Na honor do rzeczy, dobry człowieku, wiemy już, że znalazłeś trupa zaplątanego w sidła na raki. Co było potem? Widziałeś kogoś w pobliżu? Coś szczególnego zwróciło twoją uwagę?
nikogo nie było, tylko ja. A szczególnego...
Co zobaczyłeś? Tylko jak usłyszę, że niebo było czerwone.
No... Głowa trupa wyzierała na powierzchni. Oczy wybałuszone. Język siny na wierzchu. A obok, na wodzie kołysała się dłoń.
Przyjrzałeś się dobrze tym kawałkom ciała?
Tak się przelękłem, że pobiegłem w te pędy do miasta. Wróciłem z gwardzistami. A oni kazali mi się trzymać z daleka. Długo łowili te kawałki, długo. Sieci mi pocięli. Tak były zaplątane.
No dobra, czyli co, nic więcej?
Chciałbym obejrzeć ciało. Wiecie, gdzie je zabrali?
Na drugi brzeg rzeki. Przewieźli je łodzią. Potem załadowali na wóz i zabrali do piwnicy w Corvo Bianco, żeby trzymać je w chłodzie.
Co? Przecież Corvo Bianco to włości barona Rossela. Jak się dowie, że zrobili mu z winnicy kostnicę, to psami poszczuje.
Gdy byliście na wojażach, winnica została zlicytowana.
Kto to był? Ta kobieta, która wyszła. Nie widziałem jej wcześniej i nie zauważyłem, żeby wchodziła.
Pewnie Linka, córka karczmarza. Czekaj, Geralt, czekaj, bo czegoś tu nie rozumiem. Jak to winnica została zlicytowana? Nie może być!
Nie jest tajemnicą, że baron tonął po uszy w długach hazardowych, wierzyciele w końcu upomnieli się o swoje. Kancelaria książęca kupiła wszystko na pniu, a Rossel siedzi teraz na garnuszku brata w Vicovaro.
A mówiłem Rosselowi, że w końcu się doigra. Ile można jechać na dawnej sławie bohatera? Wierzyciele w końcu się połapali, że nici z obietnic.
Cóż, takie czasy. Dzisiejsi rycerze są bladym cieniem dawnych bohaterów.
Prawdę powiadają, że bestie zesłali bogowie, by napiętnowała upadek obyczajów.
Powiadasz? A coś więcej? Może?
Mówi się, że bestia jest karą bogów.
Rycerze odwracają się od dawnych obyczajów i z obrońców księstwa zmieniają się w liczykrupy.
Jak ja ci zaraz...
Niech mówi.
Księżna kupczy tytułami i wynosi do godności grzeszników. Zeszliśmy z drogi cnoty. Straciliśmy łaskę bogów. Wtedy bogowie zesłali na nas dopust.
Nie słuchaj tych bredni, Geralt. Pewnie zasłyszał je u jakiegoś ulicznego wieszcza.
Po prawdzie tych wieszczów wysypało ostatnio jak ulęgałek. I wszyscy powtarzają to samo.
Okej, coś jeszcze?
Czy o bestii mówi się coś jeszcze? Poza tym, że jest karą zesłaną przez bogów?
O, ludzie nie są głupi. Przecież widzą, że bestia zabija tylko w dni świętych patronów.
Wybredna jest.
Ale już mamy jakąś poszlakę.
Dziękuję za gościnę, ale na mnie już pora. Pójdę obejrzeć ciało.
Corvo Bianco jest niedaleko stąd, przy błoniach turniejowych. Jeśli będziesz się trzymał drogi, to na pewno trafisz.
Nie jedziesz ze mną? A, prawda. Wzywają cię jakieś obowiązki.
Nie jakieś tam obowiązki. Jeszcze przed wyjazdem księżna pani uczyniła mi wielki honor i w tym roku wybrała mnie do roli zająca na czas wielkiej gry w ogrodach pałacowych. Gdy zobaczysz mnie w kostiumie, pękniesz ze śmiechu.
Korci mnie, żeby wypytać, o co chodzi. Ale to brzmi jak długa i skomplikowana historia, bez wątpienia zakorzeniona w lokalnej tradycji. Bywajcie i powodzenia, Miltonie.
No. No to wiemy już, dlaczego porównał pan jakiś tam, nie wiem jak on się nazywa. Szlachcic, o, nic więcej. A Peyraka do zająca, a nie do ogara. No dobra. Okej, dzień dobry. O, tablica ogłoszeniowa. Jej, zadania. Dobra, ciekawe miejsca jakieś tam. Bierzemy wszystko, nawet nie patrzymy, co tu jest.
Książęcy urzędnik szuka pomocy. Pewnie będzie można dobrze zarobić.
Można co prawda poczytać, ale nam to jest niepotrzebne. Płota, halo, halo. O Jezu, co ja wcisnąłem? Zmieniłem zadanie! Nie, nie chciałem. No i co, płotka? Przejdziesz tu do mnie? Serio? Płota! Nie wierzę. Nic się nie zmieniło w postępowaniu płotki. No chodź do mnie. Chodź do mnie, bo musimy zmienić zadanie. Okej, co my mamy? Awantura o wino wybrane. Nie, nie będziemy tego przechodzić. Mam 35 poziom, na 37 to jest. Okej, tu też jest na 37, 38, 46, ulala. Tu nie wiemy, ale zadanie główne, bestia tu są. I lecimy do winnicy. A nie jest tak daleko, 140 metrów. Co to jest? Okej, w prawo.
Odgłosy walki. Muszę się pośpieszyć.
Okej, coś tu się dzieje.
Zaraza. Zabójca pewnie nadal jest w pobliżu.
Przesuń się, trupie. Coś tu jest? Halo? Tu nic nie ma. Dobra.
Gardło rozerwane ugryzieniem. Rozstaw szczęki jak u człowieka. Tylko kły dużo dłuższe. Złamane żebra, krew z uszu. Solidnie oberwał. Masakry dokonał wampir, ale nie Kimma ani Fleder. To musiała być Bruksa. Zabity jednym uderzeniem.
Okej, Geralt.
Jest w piwnicy.
Mówisz, Geralt, że to może być Bruksa, tak?
Muł rzeczny. Na tym wozie przywieźli ciało.
Bruksa, Bruksa. Chwila, moment.
Rana od pazurów, 5 palców. Rozstaw jak na drobnej dłoni.
Czyli jak u kobiety. Bo mężczyźni zazwyczaj drobnych dłoni nie... Czy to może być ta, która była w karczmie? O, może. Dobra, Geralt, powiedziałeś, że to może być Bruksa, tak? Słuchajcie, pod jakim przyciskiem są... Bestiariusz jest. Wampiry. Jest i Bruksa. No, kolor włosów by akurat był podobny. Co tu mamy? Księżycowy pył. Olej przeciwko wampirom i czarna krew. No to cóż. Do ekwipunku. Tu akurat mamy przedmioty fabularne, rzemiosło. Tu mamy wszystko. Co my chcieliśmy? Chcieliśmy olej przeciw wampirom. Proszę nasmarować. A co jeszcze? Chcieliśmy bombę księżycową, petardę, no niech będzie. I czarną krew. Jest i czarna krew. Weźmiemy sobie zapuszczyk. Słuchajcie, Bruksa to nic innego.
Czarna krew i księżycowy pył mogą mi uratować życie.
To nic innego jak zwyczajnie w świecie ta pani, która była w zwiastunie jednym. Jednym z tych pierwszych, hen dawno temu. Czyli Pamiętna Noc, gdzie Geralt walczył tam właśnie z Bruksą. Czy to może być ta sama panienka? Raczej wątpię, ale...
Ślady małych bosych stóp prowadzą do wnętrza piwnicy. Złamał kark, gdy spadał ze schodów.
No dobra, tu... O, proszę. Może coś tu jest? Halo, dzień dobry, skrzyneczka. Nic, nic, dobra. Strasznie tu ciemno. A nie, czekajcie. <laughs> Ja mam przyciemniony monitor i mam rozsłaniane rolety, to trochę mi tutaj jednak zmienia
Rzucony o ścianę z wielką siłą.
światopogląd. No dobra, coś tu jeszcze leżało. No. Nawet bardzo leży.
Trzeba było nie lada siły, żeby ją wyłamać.
O, to też mogę zbadać.
Posłużył do wyłamania kraty.
No dobra. No i co? I tu wygląda na to, że mamy już jakieś pomieszczenie i cutscenkę. Ktoś coś tutaj... Dzień dobry pani. Witam serdecznie.
To ciebie widziałem w gospodzie.
O, będą cycki, będą cycki zasłonić oczy.
Wiem, czym jesteś, ale nie wiem, dlaczego zabiłaś tych ludzi. Nie chodziło przecież o głód krwi.
To nie wygląda jak dłoń człowieka. Zdecydowanie.
Nie musimy walczyć.
Mylisz się.
Okej. Zniknęła sobie. Bardzo mnie to nie cieszy. I zamknęła kratę. No, czyli będzie trzeba walczyć.
Nie mogę pozwolić ci odejść.
A, już taka piękna to ona nie jest. Dobra. O, w ostatniej chwili. Dobra, zmienimy sobie księżycowy pył. On jest pod środkowym przyciskiem myszy. I poproszę T w takim razie.
Nieźle.
Mimo że krwawienie jakieś tam weszło. Dzień dobry. A, uniki to ty robisz, nie? A no daj się trafić. Okej. Może byśmy tak sobie Quen zarzucili, co? Geralt. Ała. A bok! Dobra, jakoś się udało. No i co? Znaczy, ja gram na śmiesznym drugim poziomie trudności z 4. No chodź do mnie. I tak cię widzę. Okej. No chodź, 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 chodź. No nie, no akurat nie stanowi jakiegoś dużego problemu dla nas. Ładnie sobie możemy zarzucić. Dziękuję. Do widzenia. Już umarłaś sobie?
Zabiła tych wszystkich ludzi, żeby dotrzeć do ciała. Co Bruksa robiła przy stole?
Okej, większy niebieski mutagen, fajnie. Ale w sumie nic ciekawego. Myślałem, że będzie może trofeum jakieś z Bruksy. Wiecie, na słońcu by się zmieniało w piękną główkę, a w nocy by się zmieniało na przykład w taką brzydką główkę. Dobra, to sobie weźmiemy, tego nie potrzebujemy. Kasy mamy w bród, bo 20 tysięcy dostaliśmy, jak stworzyliśmy save'a. I zbadajmy zatem.
Ależ cuchnie.
Napuchnięte od wody, obie ręce odcięte. Ciało zostało poćwiartowane, tak jak sądziłem.
No dobra, najpierw główka. Dłoń sobie zostawimy na koniec.
Długo leżał w wodzie. Głowa jest napuchnięta i w niektórych miejscach nadgryziona. Ma coś wepchnięte do gardła. Mieszek. Wypchany monetami. Nilfgaardzkie floreny. Z kilku różnych prowincji. Jeśli to sprawka mordercy, to mamy do czynienia z potworem rozumnym.
No dobra, korpus. No widać, że porozcinany i to ładnie.
Ciało zostało porąbane na kawałki już po śmierci. Uderzenia zadano z wielką siłą, a kości są przecięte, niezgruchotane. Stworzenie, które go zabiło, ma długie pazury, ostre jak wiedźmińskie miecze. Najpierw przebiło nimi serce ofiary. Nie zabiła go Bruksa.
Okej. No i najważniejsze.
Trzecia dodatkowa dłoń. Nie należała do ofiary, ale pewnie strażnicy nie zauważyli tego, gdy zbierali kawałki ciała. Jak to jest możliwe, że jest jeszcze ciepła i wciąż płynie w niej krew? Kilka gatunków potworów ma silne zdolności regeneracyjne, ale nigdy nie słyszałem, by odcięta kończyna po tak długim czasie zachowywała się jak żywa. Później dokładnie zbadam tkanki, może czegoś się dowiem.
No to co? Zostało nam zakończyć oględziny.
Podsumujmy. Mordercą najprawdopodobniej jest potwór, ale nie Bruksa. Zatem dlaczego wampirzyca przyszła tutaj po odciętą kończynę? I do jakiej istoty należy dłoń, która nadal jest ciepła po ucięciu? Co ma znaczyć mieszek wciśnięty w gardło? I dlaczego ciało zostało porąbane? Dużo pytań, mało odpowiedzi. Poproszę Palmerina, żeby zabrał mnie do księżnej i wypytam o wcześniejsze ofiary.
No dobra, ale słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Wiem, że wydaje wam się, że robimy mało, no ale odcinek ma już 27 minut, tak więc nie ma co robić zbyt długich odcinków po 40-50 minut. Tak na początku myślałem, a pierwszy odcinek zrobię godzinę, a potem mówię, komu będzie się chciało to oglądać. Zrobimy takie krótsze odcinki, ale bardziej przyjazne dla człowieka. O ile będzie to możliwe. Tak więc słuchajcie, dzięki za uwagę, widzimy się w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Trzymajcie się, piona.